No to zajrzyjmy razem pod pokrywkę. Spójrzcie tylko, jak Monika się przygotowuje. Ale najpierw musimy zobaczyć, co każdy ma do zrobienia w tej rundzie. Mary gryzie. Andy może tylko lizać. A Monika nie będzie robić nic. Więc możesz się pozbyć tej serwetki. O, to balon. Mary, niepotrzebnie się tak cieszyłaś. Andy, dlaczego jesteś taki smutny? Jeszcze przed chwilą byłeś szczęśliwy. Gumowy balon smakuje jak guma, nic specjalnego. To nie jest obrzydliwe, ale na pewno to nic smacznego. Ale jeśli go ugryźć... Mary długo się szykuje i Monika jej pomaga. Mary nawet nie zdążyła ugryźć. To zawsze działa, zwłaszcza gdy balon ma w środku niespodziankę w postaci mąki. Nawet Andy nie mógł się powstrzymać od śmiechu, choć Mary trochę się wkurzyła.